Au, au. Proszę Państwa, jestem w kominiarce, ponieważ jest zima, <laughs> a nie chcę być chory, jak wiecie, mam przygotowanie do walki, dlatego też taki mój ubiór, ale wygląda jak pseudokibic. W każdym razie, Kings Kraków, proszę Państwa, czyli nasza drużyna amerykańskiego futbolu w Polsce. Drużyna amerykańskiego futbolu w Polsce? No tak, i to w dodatku nasza. Chcemy spopularyzować ten sport w Polsce, a jako że znamy się z wieloma, że tak powiem, ważnymi ludźmi z Kings już dużo wcześniej, to po prostu w pewnym momencie padł pomysł, że możemy jakby przejąć udziały spółki, pomóc drużynie, wypromować ją, po prostu spopularyzować ten sport w Polsce, ponieważ futbol amerykański to naprawdę, naprawdę ciekawy, emocjonujący sport. Ja byłem w Ameryce, co prawda nie byłem na meczu amerykańskiego futbolu, a nie, byłem, przecież byłem z Karolem, tak, byłem. Raz byłem i naprawdę ten sport to robi wrażenie. Dużo emocji, duże chłopy, precyzyjne rzuty piłką i naprawdę to się tak wydaje, ale to trzeba dużo trenować, jest bardzo kondycjogenny, ale niech was to nie zniechęci, ponieważ dzisiaj pokażę wam trening, jak chłopaki w taką aurę jak dzisiaj, czyli w zimę, trenują, a za tydzień jest mecz, proszę państwa, 9 kwietnia, na którym też oczywiście będę i też wam oczywiście pokażę, jak to wszystko wygląda, jak te eventy w ogóle wyglądają. Mamy na to jakiś pomysł, to nie będzie tylko po prostu mecz, można powiedzieć, że będzie to coś takie a la piknik. No, proszę państwa, dobra, wracam po resztę rzeczy i lecimy. Szalik nakłada, muszę się już wczuć w klimat, idziemy kibicować, idziemy zobaczyć, jak tam sobie chłopaki dają radę. Proszę państwa, nasza drużyna. Witam, witam.
Piękny szalik.
Tutaj drużyna, a tutaj teraz jest ten jakby schemat atakujący, z tego co widzę. Później oni się wymieniają, jest broniący, bo tak się gra w futbol amerykański, że co chwilę się wymienia zawodników, jakby co tam. Muszę też poznać zasady do końca, bo wiadomo, że nie znam jakoś bardzo, ale wiem, że są atakujący, broniący, wiem, że to się wymienia i od tego zależy, nie? Jeżeli uda ci się, kiedy bronisz, uda ci się wybronić wszystko, jesteś na zero, to zajebiście, a jeżeli później w swojej turze jesteś na plus, no to wtedy wygrywasz do zera, nie? I tak są liczone punkty po prostu. Chłopaki sobie w ogóle z drona nagrywają, teraz już ten dron odleciał górę całą, bo wtedy jakby najlepiej widzisz mapę rozmieszczenia zawodników, nie? I można po to ustalać taktykę i widzieć, analizować to, co się działo po prostu podczas treningu, podczas akcji. Także zajawa, zajawa naprawdę i za tydzień przyjdziemy kibicować, proszę państwa. Ale oczywiście, no tak jak mówię, to będzie na tym samym filmie, więc po prostu zachęcam przychodzić na mecze tutaj. No i co, jak ktoś, nie wiem, jest szybki, dobrze rzuca albo jest wielki, może chciałby się zapisać, to też zapraszam oczywiście. Przyjmujemy zgłoszenia? Panie Marku?
Oczywiście. Przyjmujemy zgłoszenia, ale tylko najlepszych.
Przyjmujemy. Tylko najlepszych. Dobrze, proszę państwa. Także tak wygląda tutaj trening, więcej jakby nie będziemy się rozwodzić. Widzimy się już na meczu.